Cześć wszystkim. Witajcie. Z 21 z nocy z 21 na 22 stycznia 2014 roku na terenie województwa podkarpackiego, a w szczególności północna jej strona, czyli w tym akurat miejscu jestem w Mielcu, wystąpił opad marznącego deszczu powodującego gołoledź. A wcześniej pokrył jeszcze warstwę śniegu, na przykład będę pokazywał teraz na przykładzie auta. To jest kilkucentymetrowa, nawet dochodząca do 5 cm warstwa lodu. Jest koszmar. Dostać się do auta w ogóle nie wiem. <laughs> Będę próbował, ale zobaczycie Państwo, jak to wygląda. No teraz to jest właśnie auto. O, proszę. To można sobie tak, właśnie takie warstwy lodu. O. O. Tak sobie można odgarnąć. No, tutaj będzie gorzej. A wydawało się, że będzie gorzej. Bardzo dobry sposób. Sam to spada. Ale mówię, jeśli by było bezpośrednio na szybę, więc nie byłoby takiego koszmaru, ale takie odchodzą pięknie. Kołderka ze śniegu była piękna. Dobra. To z mojej strony tyle. Dzięki.